Dzień dobry, witam wszystkich po raz drugi nad przepięknym jeziorem Rosnowskim. W zeszłym roku robiliśmy film z treningu przed Grand Prix Polski. Dziś jesteśmy na drugiej turze, jest to niedziela, jest to ostatnia tura całego cyklu Grand Prix Polski. Kto śledzi nasz kanał, ten wie, że byliśmy z kamerą w Szczecinie, byliśmy w Wilczej Woli, nie byliśmy na Jaraczewie pod Poznaniem, na Karasiach i po raz kolejny witamy Was w Rosnowie. Ja nie będę przedłużał, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w trakcie tury. Myślę, że zrobimy na sam koniec jeszcze podsumowanie całego cyklu. No i powiemy parę słów, jak to wyglądało, jak się mój wynik przedstawiał, takie zrobię krótkie podsumowanie. Dobra, ja się szykuję, rozkładam sprzęt, za chwilę kontrola przynęt, tak więc wszystko sobie akurat zobaczycie.
Dobra, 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 dobra.
Tu jest 12 litrów jest chyba, z tego co pamiętam.
Ochotkowe jedną zobaczył.
Tu jest ochotka i tu jest Joker z pół litra.
Okej, i czerwonego robaczka jeszcze bym panu pokazał, otworzył.
Półlitrowym.
Dziękuję ślicznie. Powodzenia życzymy.
Dziękuję.
Kolega Dąbrowski Marek.
Czekamy chwilę. Jesteśmy po kontroli. Dzisiaj w miarę proste łowienie, w miarę proste. Do kontroli dałem po ćwiartce kolorowej pinki, ochotki ćwiartka, tak jak zawsze przerzucam sobie od razu po kontroli z pudełek do mokrej szmatki. Jokers jest, że tak powiem, w stanie, no lekko mówiąc, słabym, bo niestety to nie jest okres na Jokersa, więc od razu go przesypuję. Mam tutaj rozpraszacz, rozproszę go, żeby coś tam uratować.
Pinki to już tu sobie możecie zobaczyć. Pinka fluo oddzielnie, gruby biały z białą pinką. Tu mamy czerwoną pinkę. No i tutaj jest biała pinka, tak? Tu jest gruby biały robak. I to jest, a i oczywiście troszkę jest glizdy. To gdyby coś tam było potrzeba jakieś na leszcze. Tak więc praktycznie wszystko, ale czy wszystko wykorzystam, to do końca nie wiem. Mieszanka czarna, to jest pół na pół glina z zanętą i czysta zanęta. O, dwa rodzaje, bo domieszałem, tak więc w miarę prosto, podobnie jak zresztą w zeszłym roku. Jesteśmy już po zakończeniu. Mam, nie wiem, czy widać na mojej twarzy zmęczenie po całym weekendzie nad Jeziorem Rosnowskim. Ostatnie Grand Prix Polski, ostatnia eliminacja Grand Prix Polski. Były to czwarte zawody, tak jak Wam wspomniałem na wstępie. Zawody, na których no, uważam, że trzeba było się wykazać, bo ryby, tak jak w poprzednim roku, nie za bardzo współpracowały. Być może wiąże się to z porą roku, z ciepłą, gorącą pogodą, tak więc ta woda jeszcze nie jest na tyle schłodzona, wymieszana z tlenem, tak żeby te ryby pobudzić do żerowania. Sytuacja bardzo podobna do tego, co nagrywaliśmy rok temu. W poprzednich latach troszkę było więcej płotek. Na treningach ta mała ryba jeszcze dobrze współpracowała, natomiast weekend okazało się, że w weekend, tak, czyli weekend, czyli sobota, niedziela w czasie zawodów okazało się, że weszły leszcze i grają one znaczącą rolę. Nie ukrywam, że w dniu dzisiejszym, dzisiaj mamy niedzielę, to co mogliście sobie zaobserwować, byłem też nastawiony na łowienie drobnych ryb. Wczoraj mi to dało trójkę sektorową, tu wrzucimy zdjęcie, 170 ryb, trochę płotek ładniejszych, dużo krąpików, no i gdzieś tam przeplątały się uklejki, czyli praktycznie przez 5 godzin naprawdę miałem co robić, takie moje łowienie, tak, trzeba było łowić bardzo aktywnie, też znaleźć dobre dno, ponieważ tu przypominam, są spady i te rybki były gdzieś powiedzmy na 4 metrach. Założyłem, że można było wtedy tych płotek troszkę lepszych połowić. Ewentualnie na samym wybrzuszeniu tam te ryby później się pokazywały. I tak też łowiłem w dniu wczorajszym, tak, czyli w sobotę. Parę razy wszedłem na leszcze, chciałem sprawdzić, bo po bokach te ryby się kręciły, padały, ale to były dosłownie jedna, dwie, trzy ryby. Nie ukrywam, że No, nie doszacowałem też troszkę swojej wagi, bo mówię 170 ryb to naprawdę średnia wychodziła po 10-11 gramów, ale na szczęście okazało się, że wszystko ważyło około 2,8 kg, tam z małym groszem i to pozwoliło zająć mi trzecie miejsce. W dniu dzisiejszym podobnie chciałem podejść do tematu, czyli też sobie znalazłem sobie zejście już nawet bardzo, już wyjście ze spadów płaskie. Liczyłem, że tam mogą się zakręcić płocie, ewentualnie jakieś leszczyki. I też tutaj na tym wybrzuszeniu to miała być moja rezerwowa linia. I podobnie jak wczoraj, na start dałem dosyć sporo, bo dałem po 3 litry prawie mieszanki. To wynęciłem karpiówką spodem. I żeby później już nie donęcać i praktycznie łowić pustym koszykiem, bo dużo uklei i te ryby płoszyły się po prostu. Ale nie było tych ryb. One nie współpracowały tak, jak bym sobie tego życzył. Początek był bardzo, bardzo słaby. Natomiast na całe szczęście, asekuracyjnie podkreślam, zrobiłem sobie linię 50 metra. Tam na starcie dosłownie 4 koszyki, czy tam 5 koszyków Jokersa, tak żeby tylko zaznaczyć. I to miała być moja, że tak powiem, ewentualność, gdyby te ryby nie brały, bo w zeszłym roku właśnie w niedzielę te ryby odcięło totalnie, one się prawdopodobnie też przejadły. Gdybym teraz mógł wrócić do rana dzisiejszego, na pewno bym tyle nie podał na start. To, co wczoraj wypaliło, dzisiaj już ewidentnie nie grało. Wydaje mi się, że po prostu już te ryby były tak już objedzone. Można było po prostu albo dać mniej po prostu objętościowo mieszanki, bo tych robaków tam dużo nie było, więc te ryby na pewno się tam nie najadły. Na całe szczęście dystans zanęciłem. No i ryzyko, czy podjąłem? No, myślę, że tak, ponieważ już po 50 minutach no stwierdziliśmy, że no, trzeba sprawdzić po prostu tamtą linię. Pierwszy rzut, dosłownie w opad koszyk, gdzieś tu się spojrzałem, nie zauważyłem całego brania leszcza, zacinam, niestety rozgiął się haczyk. No całe szczęście te ryby się nie spłoszyły i do końca tury już pilnowałem tej linii. Przez 4 godziny miałem jeszcze 5 brań, tak więc no, Kto mnie zna, to też chłopaki też śmiali, że do cierpliwych nie należę, jednak wolę łowić aktywnie. Na szczęście też nasz operator tu Piotr, specjalista od leszczy, mówi, żebyśmy wyczekali i te brania były naprawdę były wyczekane, tym bardziej, że w okolicy tych leszczy tutaj nie było za dużo, tu padły dwa, tu w ogóle obok sąsiad, później było pojedyncze ryby, dopiero gdzieś tam dalej jakiś ktoś złowił 2, 3. Tak więc tych ryb nie było za dużo, ale trafiały się. 5 brań, 5 leszczy, czyli już wszystkie do końca wyjąłem, bardzo delikatnie łowiłem, haczyk 18 na 9 przyponie, głównie ochotka, ewentualnie podpięta malutką pineczką, tak żeby po prostu nie spadły mi te ochotki, żeby delikatnie je tam pokazać. Co ciekawe, te leszcze widać było też jak wchodzą, bo były obcierki, no i można było wtedy wędkę brać w rękę, bo za chwilę po prostu było no, zabiór, tak? To nie były rybki, które gdzieś tam delikatnie brały, tylko po prostu było od razu delikatne. Widać było, że ta ryba gdzieś jest w okolicy i za chwilę po prostu wędkę zabierało. Delikatny bardzo hol. No i udało się te 5 ryb wyjąć. Oczywiście w trakcie tury sprawdzałem jeszcze, czy te płocie nie weszły, bo one bardzo ładne też, bardzo ładnie szybko wagę robi, bo to rybki takie po 100 punktów. Ale niestety 3 razy chyba sprawdzałem w międzyczasie tą linię, no nie dawało to żadnego efektu, tak więc no, trzeba było być konsekwentnym, więc już do końca postanowiliśmy, że idziemy po prostu na dystans, tym bardziej, że słyszałem gdzieś tutaj od innych trenerów, że ktoś ma 2, 3 leszcze, ktoś tutaj ma dużo uklejek, tak więc no, gdzieś szachowałem swój wynik gdzieś powiedzmy na 3 kilo z groszem.
Kostera Marcin, tak? Zapraszamy. Zero.
Wszystkie?
Sio. Rzucamy na wagę. Poczekaj.
Będzie Marcin 300.
Kurwa, Marcinku, gratuluję, wygrałeś sektorem.
Dobra, dobra. Nie.
Proszę.
Chyba wygrał.
O, 4 przeszło.
Momencik. 4200, całe równe.
Sumarycznie okazało się, że 5 leszczy, tam no i parę, tam około 20 takich malutkich rybek ważyło przeszło 4 kg, co dało mi to zwycięstwo sektorowe, z którego się bardzo cieszę, tym bardziej, że no, na leszczach, tak, czyli rybach, no, które niekoniecznie lubię łowić.
Jak widzieliście przy kontroli przynęt i zanęt, przedstawiłem zanętę już wymieszaną razem z gliną. Była to glina standard wymieszana z ziemią, czyli no, było to dosyć takie ciężkie, bo nie chciałem też za bardzo tego windować ze względu na dużą ilość uklei, bo raczej tych uklejek nie chciałem łowić, wolałem właśnie zdywanować i łowić płotki. I tego miałem około 8 litrów i 4 litry miałem czystej zanęty Wonder Black, no tutaj nie ma co ukrywać. I te leszcze to praktycznie łowiłem tylko na czystą zanętę, czyli ona mi praktycznie służyła tylko do czopowania, ewentualnie jak tylko smugę chciałem zostawić, to delikatnie zanęty dawałem czysty jeden koszyk, tak, zanęty, ściągałem później dopiero z przynętami, tak żeby troszeczkę tej chmury zostawić, tej zapachowej, ale też nie można było trzymać dobrą konsystencję, żeby po prostu za wcześnie nie puściło, żeby nie puściło z koszyka. Tak więc to jest to bardzo, jak widać, bardzo, bardzo prosta mieszanka. Nie wyszukiwałbym tu jakichś super receptur, bardziej chodziło po prostu o tą technikę łowienia, o tą precyzję i ilość podawanych po prostu robaków, tak, no bo tu też było, to było bardzo ważne i zresztą bardzo fajnie, że to wyszło, mówię, no z sobota do niedzieli to są kompletne dwa różne światy i fajnie, że to się udało po prostu dopasować, tak, no bo to zawsze podkreślam, żeby też się nie zamykać na jedną tam technikę, a mieć zawsze oczy otwarte, patrzeć, co robią sąsiedzi, obserwować i no i czasem kwestia podjęcia tej decyzji jest bardzo, bardzo ważna i czy w dół tabeli, czy w górę. No, w tej chwili udało się w górę. No, w Szczecinie na przykład trzeba było łowić większe, to też zapraszam do naszego poprzedniego filmu. Łowiliśmy drobnicę, to się akurat nie opłaciło. Tak więc mówię, no to są, to zawsze powtarzam, to są tylko ryby, ale taka nauka, wyciąganie wniosków z każdych zawodów to jest na pewno wartość dodana. Może parę słów o zestawach, zanim przejdziemy jeszcze do podsumowania. Zanim pójdziemy do podsumowania zawodów i całego Grand Prix, to żeby to ładnie zamknąć, na dystansie wędka 4,5 metra, zestaw klasyczny, ten, który widzieliście też na filmie z leszczami. Dwa zestawy, jeden zestaw był z federgumą, drugi zestaw był ze skrętką na sztywno.
I zdecydowanie ten ze skrętką był lepszy, bo po prostu było zero splątań, tak? Czyli sama plecionka, kołowrotek to akurat Horizon 4000, plecionka 008, do tego krótki feederlink, koszyczek oczywiście otwarty i sztywna skrętka, tak? Bo tutaj z żyłki podobnym zestawem, tutaj z federgumą to było, gdyby mi się te ryby spinały, więc to był taki mój asekuracyjny. Natomiast drugi mój zestaw do łowienia mniejszych ryb to też malutki koszyczek, to jest akurat 20-gramowy. Do plecionki bezpośrednio dowiązany jest kawałek grubej żyłki. To może być też skrętka, ja to mam tu w tym wypadku, ja mam tą żyłkę 0,30 zdaje się, tak, to jest zresztą bardzo sztywne. I przypon 50 cm z malutkim haczykiem. Wędka XRS Slim 3,5 metra bądź ewentualnie 3-metrowa i tymi wędkami głównie łowiłem mniejsze rybki tu blisko, tak? Blisko, na bliskim dystansie. No, dystans bliski też to była ciekawostka, bo wczoraj to było około 8-9 metrów, dzisiaj już musiałem się troszeczkę oddalić, bo tutaj był po prostu troszkę większy spad. Haczyki oczywiście bardzo małe. No nie reagowały te ryby na, one po prostu nie były na, że tak jak mówimy, na jedzeniu, tak, czyli jak one były bardzo głodne, to myślę, że ten rozmiar haczyka nie byłby aż taki ważny, a tu ewidentnie trzeba było łowić bardzo delikatnie. Te rybki były, te mniejsze ryby to dosłownie brania były ultra delikatne, trzeba od razu wcinać, bo inaczej już traciliśmy przynętę. Jak wybrzydzały, trzeba łowić na ochotkę, co też, no to wiadomo, że to wymaga wtedy jeszcze większej finezji. Leszcze już uważam, że to było raczej towarowanie, czyli dużo jokersa, ochotki haczykowej. No zużyłem cały limit, tak? Limit mamy pół litra przynęt ochotkowatych, tak więc ja nawet nie miałem całego, tak jak widzieliście tam na przybliżeniu jokersa miałem całą ćwiartkę, czyli 250 ml i ochotki tam powiedzmy około 200, to praktycznie wszystko zużyłem, troszeczkę cięte jeszcze dendrobeny, ale to dosłownie śladowa ilość. Myślę, że najważniejsza była właśnie ta celność i jednak wyczekanie po prostu, tak? Czyli trzeba było poczekać, aż tam się troszkę uspokoi. Widać było, że te ryby po prostu bardzo pewnie biorą, tak? Bo inaczej można było je po prostu wypuścić, no i wyczekać przede wszystkim. No uważam, że przy łowieniu leszczy tu szczególnie ważna jest cierpliwość i tej cierpliwości na pewno nie zabrakło zwycięzcy tych zawodów.
W dzisiejszych zawodach szóste miejsce Osiągnął pan kolega Mołdoch Piotr. 7 punktów sektorowych. Szóste miejsce, 5700 punktów miał. Gratuluję. Chcę powiedzieć, że kolega Mołdoch jest z okręgu PZW w Zamościu. Piąte miejsce kolega Zielonka Remigiusz, okręg PZW w Bydgoszczy, 7, też 7 punktów sektorowych, ale waga wyższa, 6180 punktów. Gratulujemy. Miejsce czwarte, przedstawiciel okręgu PZW w Gdańsku, Paul Domiter, 6 punktów sektorowych, 6105 punktów. Gratulacje dla kolegi. I miejsca na podium, najniższe miejsce trzecie, przedstawiciel okręgu PZW w Bydgoszczy Kamil Kwocz. 5 punktów sektorowych, 6940 punktów. Gratuluję. Miejsce drugie, przedstawiciel okręgu PZW Mazowiecki w Warszawie Marcin Kostera. 4 punkty sektorowe, 7060 punktów. Gratulacje. I zwycięzcą czwartego Feederowego Grand Prix Polski Koszalin 2024 Puchar Lorpio zostaje Adam Stefaniak. Okręg PZW Zielona Góra, koło Gubin. Gratulacje. Kolega Adam osiągnął 2 punkty sektorowe, czyli 2 jedynki, a waga 9845 punktów.
Zwycięzcą jest Adaś Stefania, który tu jeszcze tutaj udziela też widzę tam wywiadu. Gratulacje, dwie jedynki, 2 dni, świetne dni łowienia leszczy. Mi się udało zdobyć drugie miejsce. Udało się zdobyć drugie miejsce, tak więc wczorajsza trójka i dzisiejsza jedynka sektorowa pozwoliły mi zająć drugie miejsce ogólnie w dzisiejszych zawodach, w weekendowych zawodach. Trzecie miejsce Kamil Kwocz, czwarte miejsce Domiter Paul, Remas Zielonka i szóste miejsce Piotruś Mołdoch. Więc tu też ukłony dla chłopaków. Szczególnie podziękowania to muszę to zaznaczyć Remkowi, który który poratował mnie Jokersem. Remas, jeszcze raz dziękuję. Warto to jest podkreślenia, no bo to też nie my jesteśmy tu, że tak powiem, jak jedną wielką rodziną, tak więc jeszcze raz chłopaki gratuluję. Tu też dziękuję za pomoc. No i cóż, były to ostatnie zawody całego cyklu, to też jest to podsumowanie. Dzisiaj też mieliśmy podsumowanie całego Grand Prix. Tylko w paru słowach całą klasyfikację wygrał, już pozwólcie, Majger Grzesiu, drugi Stefaniak Adam, trzeci Płocha Tomek. Chłopaki świetnie łowili cały sezon. No moja gondola z Wilczej Woli z niedzieli, gdzie byłem totalnie rozłożony przez chorobę i no chyba gdzieś głową byłem nie tam, gdzie trzeba, po prostu zamknięty praktycznie. I te 20 punktów no przesądziło o tym, że wylądowałem na 10. miejscu, co przez pryzmat całego sezonu i tak uważam za dobry wynik. Ta końcówka była ok, gdybym z tej Wilczej Woli urwał parę punktów, myślę, że mogło być troszkę lepiej, ale myślę, że urwanie tych paru punktów, to myślę, że każdy z zawodników ma do tego jakieś uwagi, mógłby sobie gdzieś coś poprawić, gdzieś coś ulepszyć, tak więc jest to rzecz normalna. Cieszę się, że możemy wracać do tego Grand Prix, tak sobie dzisiaj też myślałem. Kurczę, jedziemy tyle kilometrów, niektórzy chłopaki tutaj mają po 700-800 kilometrów, ja mam 500 i tak wędrujemy po tej Polsce. A jednak ta atmosfera takich zawodów, no to jest coś niesamowitego. No i szczerze mówiąc, no lubię po prostu wracać do tych osób, do tej atmosfery, do tej życzliwości. No cieszę się, że mam styczność z tymi zawodnikami, ze świetnymi ludźmi. No i co? Mam nadzieję, że się będziemy widzieć się w przyszłym sezonie, na zawodach kolejnego cyklu. Czy będziemy jeszcze z kamerą, zobaczymy, czy to się przyjmie, zobaczymy jakie łowiska. Jeżeli będzie jakieś ciekawe łowiska, to też myślę, że nie omieszkamy zrobić z tego jakiejś relacji filmowej, może z całego weekendu, może z zaplecza, jak to wszystko wygląda, bo to czasem też są ciekawe sytuacje. Tak więc cóż, no dziękuję za to, że byliście z nami i zapraszamy na kolejne filmy.